Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Ekspresu Muzealnego. Dzisiaj chciałem przedstawić Państwu banknot. Banknot o nominale dosyć wysokim. Jest to tysiąc marek wschodnich. Banknot, który trafił do muzeum względnie niedawno. I z banknotami to jest tak, że mają oczywiście one zdecydowanie większą powierzchnię niż monety i można na nich zaprezentować zdecydowanie więcej treści, zarówno pisanych, jak i, jak i w postaci wizerunków. Ale czasami jest tak, że pomimo tego, że dzieli nas od momentu wyemitowania takiego banknotu może kilkadziesiąt lat, może, może ponad sto lat, tak jak w tym przypadku, jakoś tracimy łatwość w zrozumieniu zaprezentowanych na banknocie treści. Tutaj nie chodzi tylko o, o te pisane, bo te pisane są jakby oczywiste, łatwo jest wciąż przeczytać po prostu, ale tracimy kontakt być może z jakąś taką warstwą symboliczną, z którą wtedy ludzie mieli kontakt na co dzień. To jest świetny przykład właśnie ten banknot tysiąc marek wyemitowany przez wschodnią kasę pożyczkową. I tutaj chciałbym się skupić raczej na tej stronie mm, wizualnej tego banknotu, ale no nie obe-, nie obędziemy się bez jakiegoś krótkiego wstępu natury historycznej. Cóż to była w ogóle ta wschodnia kasa pożyczkowa? Otóż był to organ utworzony przez Niemców w czasie pierwszej wojny światowej i celem tej kasy pożyczkowej była emisja banknotów i monet żelaznych, które miały umożliwić wyciągnięcie z rynku terenów okupowanych pieniądza kruszcowego, czyli rosyjskich monet srebrnych i złotych. I obiegały one oczywiście na terenie Oberostu, czyli takiego terytorium zarządzanego administracyjnie przez armię niemiecką, terytorium obejmującego tereny Wileńszczyzny, Żmudzi, północnej Białorusi, Kurlandii, Inflant, ale także Białostocczyzny. Stąd też związki tego banknotu i tej, tej waluty z naszym regionem. Ale chciałem się skupić na tej warstwie ikonograficznej naszego, naszego banknotu. Jak widzimy, jest dosyć spory, wysokość jedenaście, szerokość dziewiętnaście centymetrów.
utrzymany w takiej kolorystyce głębokiej zieleni. Wyróżniają się numery seryjne położone skrajnie po prawej, po lewej stronie, naniesione czerwonym atramentem. Najważniejszą tą, tą, tą częścią dla nas dzisiaj istotną jest ta scena centralna składająca się z dwóch postaci i elementu krajobrazowego. Otoczone jest to oczywiście różnego rodzaju powtórzeniami określenia nominału, nazwy emitenta, pojawia się oczywiście miejsce i data emisji, jest to Kowno i tutaj data jest podana czwartego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, podpisy oczywiście odpowiednie, ale nas interesuje dzisiaj ta scena centralna. I tutaj widzimy dwie postacie. Ta położona bliżej centrum banknotu to mężczyzna, którego bez problemu rozpoznajemy, jest to Merkury. Dysponuje on tutaj swoimi tradycyjnymi atrybutami, czyli kaduceuszem oraz charakterystyczną czapką ze skrzydłami, więc nie ma żadnego problemu. No zwróćmy tu uwagę na, na to, jak jest przedstawiony. Tak? Jest tak naprawdę przedstawiony bokiem, taki obnażony w górnej części ciała. Ale bardziej interesująca jest tutaj ta druga postać, ponieważ ta postać jest bardzo różnie mm, interpretowana przez literaturę numizmatyczną, przez literaturę kolekcjonerską i pojawiają się opisy, że jest to, że jest to Minerwa, czyli rzymski odpowiednik greckiej Ateny, gdyby ktoś szukał takich odpowiedników, lub że jest to chłopiec w zbroi. Tymczasem i jedna, i druga teoria jest raczej, trzyma się na nikłych podstawach. Popatrzmy, jak postać ta została przedstawiona. Jest to ewidentnie kobieta ubrana, czy też zakuta w pełną zbroję, w takim renesansowym stylu, z hełmem i ten hełm ma, jest otoczony wieńcem z liści dębu. I jedną z rę- prawą rękę wyciąga do przodu przed, przed Merkurego i w tej ręce trzyma obrócony ostrzem ku dołowi miecz. No i tutaj te liście dębu i układ tych dwóch postaci podpowiadają nam, co to w zasadzie może być. To jest ni mniej, ni więcej tylko Germania. To jest personifikacja cesarstwa niemieckiego. Tutaj zwłaszcza te liście dębu są, są pomocne. No i ta, ten układ wzajemny tych dwóch postaci jest tutaj bardzo, bardzo ciekawy, bardzo wymowny, bo oto Germania okuta właśnie, zakuta w zbroję, tą ręką otacza Merkurego ręką zbrojną, którą możemy sobie tak tłumaczyć, że jest armia niemiecka, ochrania Merkurego. A postać Merkurego jest w tym samym momencie dosyć leniwa, taka bardzo, bardzo wyluzowana. Ciekawie też przedstawiono jakby interakcję z inną warstwą tego banknotu wizualną, czyli z tymi ramkami zawierającymi tekst, ponieważ Merkury opiera się o jedną z tych ramek, bardzo tak swobodnie przenosząc ciężar swojego ciała właśnie na nią i tak bardzo emanuje od niego taki właśnie spokój, patrzy w dal i w, to z kolei wiąże się z tą częścią po lewej stronie, gdzie przedstawiony jest port, jakieś miasteczko portowe, również oczywiście związane z handlem. Widzimy tutaj statki tłoczące się u wejścia do tego portu.
Banknot wyemitowano dla Oberostu. Nie trudno więc domyślić się, że przedstawione na nim morze to Bałtyk. Podsumowując, scena ma symbolizować opiekę, jaką Cesarstwo Niemieckie roztacza nad handlem bałtyckim.
Równie interesująca, chociaż mniej bogata w treści, jest strona odwrotna. I tutaj mamy sporo tekstu. Mamy napisy w języku niemieckim, litewskim i łotewskim, ale również jest element ikonograficzny i jest to taki portret półpostaci kobiecej, półpostaci, którą bez problemu błyskawicznie zidentyfikujemy jako personifikację przemysłu, ponieważ no, po pierwsze, no, taka widać, że mm, solidnie zbudowana niewiasta o silnych ramionach, lewą wyciągniętą rękę wspiera na kole zębatym, a w prawej zgiętej trzyma, w dłoni trzyma trzonek młotka opartego na ramieniu. No i też takie charakterystyczne robotnicze ubranie z tamtych czasów, czyli z początku dwudziestego wieku. I jakby jeszcze komuś nie wystarczyło sugestii, czego jest to personifikacja, to w tle zaraz za nią widzimy wznoszące się ku niebu kłęby dymu z dwóch wysokich kominów. Ale i tą postać um, autor ubrał w bardzo ciekawą symbolikę dodatkową, ponieważ za plecami tej, tej kobiety widzimy dwa pieńki, w zasadzie pieńki dwóch krzewów, takie wybijające się ku górze, i te pieńki wypuszczają na wysokości ramion tej kobiety gałązki gęsto ulistnione i te listki tworzą taki właśnie bardzo gęsty, ale po części naturalny wieniec zbliżony właśnie kształtem listków do Do lauru, do wawrzynu, więc jest to taki wieniec laurowy symbolizujący właśnie sukces i taką chwałę, można powiedzieć, płynącą z przemysłu, no, no, rozumiemy, że dobrze działającego. Warto jeszcze zwrócić uwagę, że banknoty są zawsze przyozdobione rozmaitego rodzaju bogatymi obramieniami, rozmaitego rodzaju elementami ozdobnymi i tutaj na tym banknocie są to rozmaite motywy w stylu secesyjnym, modnym na przełomie dziewiętnastego dwudziestego wieku. A jeszcze raz na chwilkę wrócimy do awersu i tutaj ktoś mógłby się pokusić o wyszukanie zwierząt takich godnych, cesarskich, które zostały ukryte przez autora tego banknotu właśnie na tym wizerunku. Są dosyć małe, a widzimy tutaj dwa orły i, dwa, i trzy głowy lwów właśnie wplecione w te obramienie całego tekstu i tego centralnego wizerunku. Banknoty te, marki wschodnie, funkcjonowały jeszcze dosyć długo po wojnie na terenie Litwy Kowieńskiej, gdzie zostały wybrane po zakończeniu pierwszej wojny światowej na walutę przejściową i do trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku właśnie Litwini płacili tymi, tymi banknotami, tylko nie, nie nazywano już ich marką wschodnią, tylko auksinas, czyli złoty. Jest to taki łącznik zwierający tą nową walutę, wówczas nową walutę litewską z tradycją mennictwa, z tradycją pieniądza pierwszej Rzeczpospolitej Polskiej. Dziękuję za uwagę. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapki w górę. Zapraszam do subskrybowania i do zobaczenia w następnym odcinku Ekspresu Muzealnego.
A weź jakoś tak, zrób coś takiego, nie wiem, jakoś tak głową poruszaj, czy pomachaj może. O, może weź pomachaj, co? Pomachaj. Zobacz, jaki ładny.
A, ogórki kiszone. <laughs> Przymkniesz może?